Story time. Teraz jestem z Alexem na spacerze na ławce. Sobie spacerujemy. Ogólnie to trochę kropiło, ale już przestało. Ale tu pięknie i ja. O Boże. Nie, w ogóle to nie wiem, kto on mnie ciągnie nawet. XD. Chodź, Alex, wracamy się. To już tutaj jestem drugi raz. Przed chwilą poszłam po telefon. I idziemy sobie tam koło... Przechodzimy koło drzewa i wracamy chyba z powrotem, co nie, Alex? Zobaczymy jeszcze. Może to będzie z tego druga część, ale jeszcze zobaczę. Nie wiem, gdzie Alex mnie prowadzi, ale chodź. Idziemy zrobić kółko i z powrotem idziemy, dobra? I tam widać mój kościół, ale nie pokażę wam, bo mi się nie chce pokazywać. To jest to drzewo. Drzewa raczej. Idziesz, Alex, czy nie? Chodź, bo mi się tutaj nie chce starczyć. No chodź. O, grzeczny piesek. Ogólnie muszę mieć go na smyczy, bo inaczej by mi uciekł. Ogólnie tam dalej to pokrzywy i nie chcę, weszłam w pokrzywę i się oparzyłam. Mam takie krótkie spodenki. No raczej cienkie spodnie. Alex to nawet nie czuje, że wchodzi w pokrzywę XD. Jaki piękny jest, jeju. No to pa, pa, do następnego odcinka.